Cześć, witajcie serdecznie, to jest kolejny odcinek Gram T V News, ja jestem Daniel, a was zapraszam do jego obejrzenia. Jedziemy. Jedną z niewielu prawdziwych niespodzianek podczas tegorocznych The Game Awards była prezentacja konsoli nowej generacji od firmy Microsoft. Sprzęt, który dotychczas znaliśmy pod nazwą Project Scarlett, został przemianowany na Xbox Series X. Aczkolwiek okazuje się, że to wcale nie musi być ostateczna nazwa konsoli. Dziennikarze serwisu Business Insider skontaktowali się bowiem z rzecznikiem Microsoftu, który poinformował, że nazwa, którą przenoszą na następną generację, to po prostu Xbox. Zaś Xbox Series X pozwala na wprowadzenie dodatkowych konsol w przyszłości. Wiemy więc już oficjalnie, że Xbox nowej generacji nazywa się po prostu Xbox. I chociaż brzmi to dość głupio, jeżeli spojrzymy na to od strony marketingowej, to całkiem mądre posunięcie. Rebranding pozwoli firmie skoncentrować się na jednej marce, która ma być docelowo kojarzona na całym świecie. Chociaż z drugiej strony całe to nazewnictwo może wprowadzić niezły zamęt w głowie nieszczególnie znającego się na technologii klienta. Mamy przecież teraz Xbox Series X, wcześniej był oryginalny Xbox, Xbox trzysta sześćdziesiąt i Xbox One. Jednak serwis Business Insider mówi wprost: Xbox to nazwa marki, Series X to nazwa modelu. Konsola to po prostu tak jak w przypadku pierwszej generacji Xbox lub też jak to woli Xbox. Co może sugerować, że Microsoft najprawdopodobniej pracuje już nad innymi wersjami swojego modelu. Na pewno znacie albo chociaż kojarzycie serię Gothic. Popularny cykl gier z gatunku R P G został osadzony w realiach fantasy. Prace nad pierwszą częścią rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, więc mówimy tutaj o ponad dwudziestu trzech latach istnienia. Ostatecznie gra Gothic pojawiła się na rynku w dwa tysiące pierwszym roku i bardzo szybko zdobyła serca wielu graczy. Kontynuacja, czyli Gothic dwa, wylądowała na sklepowych półkach odrobinę ponad rok później, by w dwa tysiące trzecim roku otrzymać oficjalny dodatek pod tytułem Gothic dwa Noc Kruka. Na część trzecią czekaliśmy już trochę dłużej, bo aż do dwa tysiące szóstego roku i to właśnie Gothic trzy okazało się być ostatnią grą z legendarnego cyklu od Piranha Bytes. Rozszerzenie do trójki o nazwie Zmierzch Bogów zostało przygotowane przez studio Trine Games. Później powstała gra Arcania, Gothic cztery, a po niej nastała cisza. Wielu fanów przez długi czas domagało się powrotu serii. W maju studio zostało przejęte przez firmę T H Q Nordic, a wraz z nim prawa do słynnej marki. Na horyzoncie pojawiła się więc nadzieja, a ostatnio wydawca zdecydował się wyjawić, że ma pewne plany dotyczące reaktywacji cyklu Gothic. Z tej okazji do sieci wylądował grywalny prototyp, który automatycznie trafił do biblioteki każdego gracza mającego w swojej kolekcji gier na Steamie dowolną produkcję stworzoną przez Piranha Bytes. Pamiętajmy jednak o tym, że odświeżona wersja Gothica nie byłaby w żadnym wypadku dziełem wspomnianego studia, tylko nowo powstałego pod skrzydłami firmy T H Q Nordic zespołu Barcelona Studio. Produkcja działałaby w oparciu o technologię Unreal Engine. Dalszy los projektu całkowicie spoczywa w rękach graczy.
Biorąc udział w specjalnej ankiecie, możemy zdecydować, czy według nas T H Q Nordic powinno przygotować taki remake Gothica, czy może coś w nim zmienić, czy w ogóle zostawić tę serię w spokoju. A gdyby już do tego doszło, to pozostaje pytanie, co właściwie by się zmieniło. Przede wszystkim oprawa graficzna. W Górniczej Dolinie pojawiłaby się bujna roślinność zachwycająca ilością detali. Modele przeciwników byłyby znacznie lepsze i przede wszystkim mniej drewniane. Aczkolwiek starsi gracze musieliby również przekonać się do gruntownych zmian w wyglądzie znanych bohaterów. Oprócz tego twórcy chcieliby całkowicie przemodelować system walki, który, jak sugerują udostępnione nagrania, czerpałby garściami z takich produkcji jak For Honor. Po pewnym czasie od ogłoszenia tych wszystkich planów oraz po napływie sporej ilości opinii od graczy, twórcy potwierdzili również, jakie trzy elementy na pewno zmieniłyby się w finalnej wersji gry. Wspomniany już system walki, a także atmosfera, która byłaby wtedy bardziej mroczna, zgodna z duchem oryginału, a także słynne powitanie bezimiennego przez mieszkańców Górniczej Doliny, którego zabrakło w wersji demonstracyjnej. Fani oczywiście zastanawiali się, czy remake powstałby we współpracy z Piranha Bytes, jednak T H Q Nordic dało do zrozumienia, że niemieckie studio nie jest zainteresowane projektem. Poza tym zespół zajmuje się aktualnie swoją własną grą. Na koniec warto jednak zaznaczyć, że nic nie zostało przesądzone. Deweloperzy nawet nie wiedzą, czy rzeczywiście wskrzeszą Gothica. Zdradzili jednak, że gdyby tak już się stało, myśleliby wówczas nad odświeżeniem pozostałych części. Chociaż tegoroczna gala The Game Awards już za nami, tak wszyscy wiemy, że jeszcze przez jakiś czas będziemy do niej wracać. Chociażby ze względu na kolejne informacje o największych produkcjach, które zostały podczas niej zaprezentowane. Oczywiście wśród wielkich gier znalazło się Ghost of Tsushima od studia Sucker Punch. Wiemy już, że możemy spodziewać się tytułu dopiero latem przyszłego roku. Wiemy również, że deweloperzy tak naprawdę pracują nad swoim dziełem już ponad pięć lat, dlatego wielokrotnie podziękowali za cierpliwość. Pozostaje pytanie, czy tyle czasu czekania ostatecznie się opłaci? Na ten moment, po podsumowaniu wszystkiego, co wiemy o Ghost of Tsushima, zdecydowanie tak. Menadżer do kontaktów ze społecznością Andrew Goldfarb, menadżer do kontaktów ze społecznością Andrew Goldfarb w specjalnym wpisie na blogu PlayStation przypomniał, że gra będzie ogromna pod każdym względem, zaś opublikowany podczas The Game Awards zwiastun jest tylko przedsmakiem tego, co nas czeka. Zabawę rozpoczniemy jako samuraj, którego okoliczności zmuszą do regularnego sięgania po coraz to inne narzędzia czy środki do osiągania swoich celów. To z kolei sugeruje bogaty system rozwoju naszego bohatera, który przypuszczalnie będzie koncentrować się na konkretnych buildach. Oraz oczywiście narzędziach Shinobi. Co jednak ciekawe, dowiedzieliśmy się również, że twórcy zdecydowali się nie wprowadzać znaczników, ewentualnie mocno ograniczyć ich ilość oraz częstotliwość pojawiania się. Co to oznacza? Jeżeli zobaczymy podczas zabawy jakąś lokację w pobliżu, która nas zainteresuje, nic nie będzie stało na przeszkodzie, abyśmy ją zwiedzili. Jednak nie dostaniemy żadnej wskazówki, która przypominałaby nam, że w ogóle możemy to zrobić. Krótko mówiąc, Ghost of Tsushima nie zamierza prowadzić gracza za rączkę. Podczas tegorocznej gali The Game Awards Studio Telltale Games zapowiedziało kolejną część niezwykle ciepło przyjętej gry przygodowej z dwa tysiące trzynastego roku, czyli The Wolf Among Us, o czym już wspominałem w ostatnim odcinku. O ile jest to naprawdę świetna wiadomość sama w sobie, tak dowiedzieliśmy się, że początkowo produkcja w wersji pecetowej będzie dostępna wyłącznie w sklepach Epic Games Store. Dzisiaj z kolei mam dla Was kolejną wiadomość, również nieszczególnie dobrą. Dyrektor generalny studia Telltale Games Jamie Ottilie potwierdził w jednym z wywiadów, że nie ma absolutnie żadnych szans na to, że The Wolf Among Us pojawiło się na rynku w przyszłym roku. Tą informacją podzielił się w rozmowie z dziennikarzami magazynu Forbes. Tym samym najprawdopodobniej gra ukaże się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, chociaż nawet to nie zostało potwierdzone. Możemy jedynie założyć, że to wystarczająco dużo czasu, aby twórcy zdążyli dopiąć wszystko na ostatni guzik. Ottilie zapewnił również, że druga część ma zachować prawdziwego ducha swojego pierwowzoru, a także pozostałych wcześniejszych gier Telltale. Co jednak nie zmienia faktu, że w dwójce pojawią się nowości. eleven bit Studios opublikowało oficjalne ogłoszenie, z którego dowiadujemy się, że już dwudziestego pierwszego stycznia na komputerach osobistych zadebiutuje The Last Autumn, czyli pierwsze duże rozszerzenie do gry Frostpunk. Dodatek stanowi prequel podstawowej wersji produkcji, a jego głównym celem będzie pokazanie świata jeszcze zanim nadeszła wieczna zima. Z tej okazji opublikowano również zwiastun, który możecie zobaczyć na waszych ekranach. Wiemy również, że The Last Autumn pozwoli nam przejąć kontrolę nad najwyższym przełożonym placu budowy o numerze sto trzynaście. Jego zadaniem jest wybudowanie wielkiego generatora przed nadejściem wiecznej zimy. Oprócz zupełnie nowego scenariusza dodatek wprowadzi również znane wcześniej mechaniki i technologie do opracowania, a także budynki oraz kolejną księgę praw. Przypomnę tylko, że Frostpunk zadebiutował dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku na komputerach osobistych, aby w październiku następnego roku pojawić się również na konsolach PlayStation cztery i Xbox One. Gra została opracowana przez eleven bit Studios i jest strategiczną przygodową produkcją z rozbudowanymi elementami survivalu. Akcja osadzona została w fikcyjnym świecie w dziewiętnastym wieku, gdzie panuje wieczna zima. PlanetSide Arena to poboczna odsłona serii PlanetSide, która trafiła do wczesnego dostępu na Steamie osiemnastego września. Od tamtej pory minęły więc zaledwie cztery miesiące, a deweloperzy ze studia Daybreak Game Company odpowiadający za stworzenie produkcji poinformowali, że są zmuszeni ostatecznie zakończyć wsparcie gry. Już po paru pierwszych dniach od debiutu zainteresowanie nią drastycznie spadło, a w połowie października każdego dnia w grze bawiło się niecałe sto osób, zgodnie z tym, co głosi serwis Steam Charts. Właśnie to zostało wymienione jako główne uzasadnienie decyzji w oficjalnym ogłoszeniu. Serwery PlanetSide Arena zostaną zamknięte jedenastego stycznia o godzinie drugiej w nocy czasu polskiego. Autorzy przewidują również zwrócenie wszystkich wydanych pieniędzy na grę, co oznacza zarówno zakupienie samego PlanetSide Arena, jak i wszelkie mikrotransakcje, które nie są już dostępne. Pozostaje więc trzymać kciuki za PlanetSide dwa oraz planowaną kontynuację. Miejmy tylko nadzieję, że sytuacja finansowa po porażce pobocznej odsłony nie będzie aż tak zła, żeby utrudnić wszystko inne. Electronic Arts opublikowało na oficjalnym kanale swojej marki Star Wars świeży zwiastun prezentujący najnowszą aktualizację do gry Star Wars Battlefront dwa, która wprowadzi zawartość inspirowaną filmem Gwiezdne Wojny Skywalker Odrodzenie. Aktualizacja trafiła na serwery na P C-tach oraz konsolach PlayStation cztery i Xbox One wczoraj, czyli siedemnastego grudnia.
Warto jednak zaznaczyć, że nie wszystko trafi do nas od razu. Na samym początku do gry trafią nowe jednostki, po dwie dla jasnej oraz ciemnej strony mocy. Kanonier i szpieg zasilą szeregi ruchu oporu, zaś żołnierze Sithów, czerwonych szturmowców najwyższego porządku oraz żołnierze odrzutowi znajdą się po stronie ciemnej. Oprócz tego dostaniemy specjalne skórki inspirowane filmem, a także zupełnie nowe scenariusze kooperacyjne. Poczekamy natomiast na nową mapę, która zabierze nas do dżungli na planecie przedstawionej podczas jednego ze zwiastunów dziewiątego epizodu Gwiezdnych Wojen, a pojawi się na serwerach dwudziestego grudnia. To jednak nie wszystko. Deweloperzy przewidują również jednostki latające oraz droidy jako grywalne postacie dla obu stron konfliktu. Standardowo. Wszystko możecie znaleźć na oficjalnej stronie produkcji. W razie gdybyście zapomnieli o istnieniu tej gry, to przypomnę tylko, że zadebiutowała ona siedemnastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku na komputerach osobistych, PlayStation cztery oraz Xbox One. I tą informacją kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a będziecie na bieżąco z kolejnymi filmami. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Cześć.